Czym jest dla mnie Powstanie Warszawskie? Jest symbolem walki o wolność, wydarzeniem, które zjednoczyło wielu Polaków.
Bardzo dużo ludzi oddało życie po to, żebyśmy mogli mówić po polsku i żebyśmy żyli w wolnym kraju.
W powstaniu brał udział brat mojej babci, Mieczysław Grudniak, który poszedł do powstania jako 17-latek. Trafił do niemieckiego oflagu, skąd już po koniec wojny wylądował we Włoszech, gdzie wciągnął się do armii generała Andersa.
Rocznica Powstania Warszawskiego jest dla mnie dniem upamiętnienia heroicznych czynów naszych przodków.
W Powstaniu Warszawskim brał udział mój pradziadek Stanisław Skorupski, pseudonim Sęp drugiego oddziału Celków 7 obwodu Obroża. Jestem z tego bardzo dumny i myślę, że też od niego odziedziczyłem tą siłę i charakter taki. W dzisiejszych czasach mamy dobrobyt, wszystko podane na tacy, bo wtedy nie było tak jak teraz. No i ludzie musieli walczyć, dużo więcej się starać o to, co my mamy teraz i walczyli za to. Powstanie Warszawskie jest dla mnie jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Polski, jak i tego miasta i ludzi. Z tego względu, że to było wydarzenie bohaterskie, jak i dramatyczne dla wielu Polaków.
Gala Steadfast jest dla mnie takim momentem, w którym ja mogę poprzez organizację tej gali upamiętnić i pamięć o mojej babci, i pamięć o tych kombatantach, którzy nie dożyli do dnia dzisiejszego.